Witam Państwa po krótkiej przerwie. Moc pytań, proszę Państwa. Chciałbym odnieść się do kilku na tyle, na ile czas pozwoli, a czas za bardzo nie pozwala. Natomiast zachęcam Państwa do zadawania tych pytań na portalu oświatowym oczywiście. Tam też udzielam odpowiedzi. Nie sam zresztą, a z całym gronem ekspertów i to o, o wiele bardziej znanych nazwiskach niż moje, tak? Proszę Państwa, bardzo często pada pytanie dotyczące statutu. Statutu szkoły czy placówki. Proszę zwrócić uwagę na sytuację, jaką dzisiaj mamy, jeżeli chodzi o statut. Tak? Ja tu przed sobą trzyma, trzymam zestaw pytań, które, które zostały tu wydrukowane po przyjściu na portal, przy przygotowaniu i obecnie przy kontynuacji naszego webinarium. Statut, statut, proszę Państwa, placówki publicznej, szkoły publicznej, swój wzorzec ma w ustawie o systemie oświaty. Ale nie tylko. Szczegóły statutu znajdujemy w dosyć nieszczęsnym rozporządzeniu, jeżeli chodzi o szkoły i przedszkola z dwa tysiące pierwszego roku. Jest to rozporządzenie, które ostatnio zmieniono w roku dwa tysiące siódmym. Jak Państwo sobie dobrze zdajecie z tego sprawę, część zapisów tegoż rozporządzenia niestety uległa już zdezaktualizowaniu. No choćby taka podstawowa rzecz, która jest zapisana w ustawie o systemie oświaty, która mówi, że program wychowawczy, program profilaktyki, tak, uchwala Rada Rodziców w porozumieniu z Radą Pedagogiczną. Wręcz odwrotny zapis mamy w rozporządzeniu. Stąd nie możemy wszystkich wymogów rozporządzenia, jeżeli chodzi o poszczególne wzory statutów poszczególnych szkół, traktować do końca jako aktualne. Na to proszę zwrócić uwagę. Czy obecne zmiany, proszę Państwa, wywołują konieczność zmiany statutu? Pytanie trzeba rozważać bardzo indywidualnie. Dlaczego? Dlatego, że każdy z nas, przebudowując, konstruując swój statut, tak, w bardzo różny sposób do niego podchodzi. Jedne szkoły bardzo rozszerzają zapisy swoich statutów. Jeżeli zbyt wiele treści przenosimy z ustawy o systemie oświaty, oprócz treści, które musimy, no bo przecież kompetencje organów szkoły muszą w pewien sposób być przeniesione z ustawy o systemie oświaty, bo tamżeż one się znajdują, tak? Ale zawsze jest pytanie, czy musimy rozszerzać zapisy statutowe o treści już umieszczone w ustawie o systemie oświaty i e, umieszczone w e, rozporządzeniach. Myślę, że nie. Natomiast warto w statucie mieć własne rozwiązania, które wpisują się w te treści. Zatem generalnie nie ma potrzeby zmiany statutu, chyba że Państwo u siebie znajdziecie bardzo rozszerzone zapisy, Wzięte z ustawy o systemie, wzięte z rozporządzeń, które się zmieniają. Wtedy tak. Nie można w tej chwili dać jednoznacznej odpowiedzi. Odpowiedź jest zawsze związana z indywidualnym statutem, który Państwo posiadacie. Zachęcam do pytań. Proszę Państwa, jednym z pytań, pozwolicie Państwo, że wzmocnię się tu, wzmocnię się tu e, ściągą. Są, jest pytanie dotyczące kwalifikacji. Tak? Jeżeli chodzi o projekt rozporządzenia w sprawie kwalifikacji, generalne jego założenie, o którym mówiłem, jest takie, iż e, nauczyciel posiada wykształcenie magisterskie. Tak? Oczywiście z przygotowaniem pedagogicznym, kierunkowe, fizyk, fizykę i tak dalej, i tak dalej, tak? Natomiast czyni się wyjątki dla przedszkola i szkoły podstawowej, co jest spójne z tym, co tutaj, co tutaj zaznaczono w rozporządzeniu ministra nauki i szkolnictwa wyższego. A więc to, to ma być dosyć jednolite, nasze rozporządzenie z rozporządzeniem ministra. Natomiast, proszę Państwa, brak nam w tej chwili, w projekcie nawet, uregulowań dotyczących kwalifikacji nauczyciela choćby szkoły powszechnej, tej przyszłej szkoły, która ma zaistnieć od roku, od pierwszego września dwa tysiące siedemnastego. Tak? Brak tych uregulowań wskazuje na to, iż z projektem dotyczącym kwalifikacji nauczycieli do szkoły powszechnej zetkniemy się w przyszłym roku. Dzisiaj nie możemy odpowiedzieć na to pytanie, jak będzie uregulowane to. Czy będzie to naturalne przejście nauczyciela z kwalifikacjami do obecnej szkoły podstawowej? Ja myślę, że tak. Ja myślę, że tak. Jeżeli Państwo za, zaglądacie do aktualnego rozporządzenia o kwalifikacjach, to zawsze na końcu tego rozporządzenia są takie dosyć istotne zapisy podtrzymujące przy wchodzeniu w życie nowych e, wymagań kwalifikacyjnych, podtrzymujące kwalifikacje osób dotąd zatrudnionych. I tu będzie dosyć powszechna rzecz. Inaczej byłoby dość trudno, proszę Państwa, budować kadrę szkoły powszechnej. Tak? No i oczywiście techników liceów w nowej konstrukcji szkół branżowych, tak? Na to proszę zwrócić uwagę. Ja myślę, że trzeba tu uspokoić e, nauczycieli naszych szkół, e, że e, obecnych szkół podstawowych na przykład, tak? Że kadrowo tu na pewno będą, co do wymagań kadrowych na pewno będą, na pewno będą mogli tu spełniać wymogi. Czy osoba powołana na stanowisko dyrektora na dziesięć miesięcy może wystąpić o ocenę po ośmiu miesiącach? Tak, może, proszę Państwa, jeżeli, przy jednym wyjątku, jeżeli ta osoba Nie zakończyła aktualnie stażu, nie wystąpiła o postępowanie egzaminacyjne kwalifikacyjne lub kwalifikacyjne i nie uzyskała stopnia awansu zawodowego, dlatego że po drodze do uzyskania stopnia awansu zawodowego uzyskała ocenę dorobku zawodowego. Jest jedno zastrzeżenie. Ocenę pracy możemy zrobić dopiero, kiedy upłynie jeden rok od oceny awansu, od oceny dorobku zawodowego w ramach awansu tutaj zawodowego. A więc jeżeli nie było tego po drodze awansu, no to spokojnie osoba powołana na stanowisko dyrektora na dziesięć miesięcy może wystąpić o ocenę po ośmiu miesiącach. Nie ma czasu obowiązywania oceny w powszechnym szkolnictwie. Jest projekt, aby ustalić przysłowiowe pięć lat, tak, które występuje tylko wówczas, kiedy nauczyciel przystępuje do konkursu na stanowisko dyrektora. Tak? Wówczas ten wymóg posiadania oceny nie dłu- funkcjonującej nie dłużej niż pięć lat występuje. Przedmiot przyroda po reformie, proszę Państwa, nie można powiedzieć. Tak jak już mówiłem w przypadku e, kwalifikacji tych, którzy są w szkołach podstawowych, nauczycieli, a tych, którzy mają być w szkole powszechnej. Trudno powiedzieć, ponieważ e, nie znamy, oprócz kilku słów, e, nie znamy e, wymogów kwalifikacyjnych nauczycieli do szkoły powszechnej. Przypuszczam, że kwalifikacje, jeżeli chodzi o przedmiot przyroda, nie zmienią się tutaj, tak? Nie zmienią się. No i proszę Państwa, zajęcia kompensacyjno-korekcyjne, czy w, czy w czasie realizowania podstawy programowej e, mogą być prowadzone zajęcia kompensacyjno-korekcyjne. Proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, iż mówimy o sferze e, wsparcia dla ucznia niepełnosprawnego, ewentualnie e, dla ucznia wymagającego pomocy psychologiczno-pedagogicznej. Ten uczeń ma określony zestaw pomocy uzyskać. Jeżeli w tym zestawie będą zajęcia kompensacyjno-korekcyjne, to zawsze będą one jednak, ale proszę zwrócić uwagę, w zestawie pomocy psychologiczno-pedagogicznej. I stąd może ta kwestia dotycząca, dotycząca e, kwest, spraw, e, spraw e, tych zajęć nie w podstawie programowej, a proszę Państwa, a w pomocy psychologiczno-pedagogicznej. Proszę Państwa, mówiliśmy poprzednio o tym, co dzieje się w przedszkolu, w podstawie programowej przedszkolnej. Proszę zwrócić uwagę, są tam dosyć znaczące zmiany. Ja nie będę ich w tej chwili przypominał, ale warto spojrzeć i zderzyć to z tym, co mamy realizować w przypadku programu. Bowiem nauczyciel przedszkola, nauczyciel oddziału przedszkolnego w szkole podstawowej, bardzo często jest tu używana nieprawidłowa nazwa, tak zwana zerówka. Tak? Jest to oczywiście oddział przedszkolny z pełnymi wymogami. To w szkolnym statucie, proszę Państwa, w przypadku oddziału przedszkolnego możemy zawrzeć ramy wiekowe dzieci, które będą w tym oddziale.
Ale ani w ustawie o systemie oświaty, ani w rozporządzeniach o ramowych statutach nie znajdziemy tych ram, tak? Nie będziemy mieli tam napisane, iż do oddziału przedszkolnego uczęszczać ma tylko i wyłącznie dziecko realizujące roczny obowiązek przedszkolny. Nie ma tych ram. To my statutowo możemy, proszę Państwa, te ramy określić. Również teraz patrząc na e, wymogi nowej podstawy programowej, jeżeli chodzi o, e, o wychowanie przedszkolne, o przedszkola. Tak? Proszę na to zwrócić szczególną uwagę. Proszę Państwa, niewątpliwie pytania dotyczące, dotyczące sytuacji dyrektorów w przypadku powstania szkoły powszechnej, w przypadku likwidacji gimnazjum się pojawiają, tak? Chodzi o kadrę, ale my musimy spojrzeć na jedną rzecz. Mianowicie nie znamy jeszcze tych, nie mamy tych informacji, jak wyglądać będzie choćby ramówka, choćby jeżeli chodzi o, o wymogi programowe szkoła powszechna. Stąd bardzo trudno jest przekładać w tej chwili obecne uregulowania szkoły podstawowej na szkołę powszechną. Dziękuję Państwu bardzo za dzisiejsze spotkanie. Pozwolę sobie przypomnieć moje imię, nazwisko. Dzisiejsze spotkanie poprowadził Leszek Zaleśny. Dziękuję Państwu bardzo.